Siemano, z strony Psychopata. Dzisiaj gramy w Robloxa. Miała być mapa z Minecrafta, ale... Ta, przypał. Jestem Spidermanem. Dobra, jak widzicie, o, skrzynka. Trzyma tutaj basim skrzynkę chyba. Dobra, idź sobie na Spidermana, sobie biorę, idę po skrzynkę. Drop, ty kurwa jebana, co to kto mi zrobi? Trzyma to. Dawaj no. Trochę agresywny jestem. What the fuck? Ta gra się troszeczkę zmieniła ostatnio, kiedy w to grałem. Nie było dużo rzeczy tutaj, nie było dużo rzeczy. Ym, jadę cały czas prosto. Tak, dropię, zanim pójdę do swoich rzeczy. Tak, dziesięć zeta. Jestem bogaty. tysiąc złotych, ta, gorzej. Ta, sukces, brawo ja. Dam tysiąc złotych. Za coś, co jest za zero. Tak widzicie, zmieniłem sobie kolor skóry. Trochę jasne, ale nie chce mi się zmieniać już. Um, a więc no, nie będę nagrywać całego tego Tycoona, bo to jest zbyt dużo roboty i pracy i nie mam czasu na to i mi się nie chce. Sobie wallsy wezmę, walls pierwsze. I tutaj biorę to. Jest, brawo ja, prestiż. Kruszwil. Ty kurwa jebana. Um, jak chcecie, żebym nagrywał takie odcinki jak to, to weź co robić. Łap, łapa w górę. No my co, no my tutaj lecimy cały czas z koksem. Hmm. Ja się przejdę po mapie. Może z kimś sojusz zabiorę. Zawernę. Um, nikt mnie tutaj nie lubi. Prestiż. Ty kurwa jebana, spierdalaj. A więc co chcę zrobić? Hmm, idę sobie prosto. Nie, śmieć mnie tam atakuje, nie? Spierdalaj, śmieciu. Kurwa nara. Nie, idę po to. Ty kurwa jebana. Nienawidzę tego, jak ktoś się... Ktoś szpanuje, nie? Szpan kurwa. Mam broń, wiesz, zabijam innych, nie? Nienawidzę taką mocą, tego nienawidzę, nie? No co, ktoś ma broń, jak ktoś nie ma broni, go zabija, no. To jest chamskie strasznie, ja tego nie, tego nie lubię. Nie lubię takich osób strasznie. Nawet to mój znajomy, nie? Jak mam hajs, ciągle zdobywam tylko.
Kurwa, na dropper mnie stać. Biedny jestem. Piszcie w komentarzach, dlaczego hajsu nie miałem na ten dropper. Mm, no ja sobie idę po mapie. Idę, idę się przejść. E, skrzynkę z bronią tylko. Zajebie mi ją, nie? Ty śmiecie jebane. No co ty kurwa nie bijesz? No nara. Ja nie mogę się ruszyć. Miałem laga chyba. No chuj ci w dupę. Da się wkurwie, skąd, skończę ten odcinek, nie? Bo się zrej, bo się tutaj zrejdżuję. A nie zostawić czterominutowego odcinka. Piszcie, jak tam w szkole, czy ma dostać jakieś tam oceny. Ja dostałem, ale słabe. Tak. To jest za gówno? Aha. Ten sobie strzelał. O, idę sobie prosto. Po skrzynkę z hajsem. O, dwie skrzyneczki z hajsem. Szpamy śmieciu. Ty kurwa jebana. Glass player. X D. Wracam do siebie na Taken. To jest Black Panther, ta. I czemu tylko tyle hajsu mi to bywa? Kiedyś zdobyłem pięćdziesiąt tysięcy, no i co? Tyle mi, do, mi dobrze szło i co teraz? I teraz to jakieś gówno. Z Biedronki, kurwa. Dobra, powiem tak, jak ktoś mi teraz zabije jeszcze raz, kończę ten odcinek. Tak. Wtedy wkurzę. Nie wytrzymam wtedy już. Siły nie miał już, nie? Dążę w tą skrzynkę, czy zniknie mi? Znowu przed mordą. Razem nie znikła. Ja pierdolę, to skrzynek to jest. pięćdziesiąt brał ja. Nie wiem, czemu ja przez skrzynki idę. Sam mało, sam cały mały, mały hajs mi z tego wypada, no ja nie wierzę. Ta pięćset zeta.
Pff, lol. Batyskaw lecimy. Ja pierdolę. What the fuck? Ktoś chce, ktoś chce bić, ja nie. O, wait. Dlaczego mi ta skrzynek ten tak nie zbiera? Są dwie skrzynki z hajsem, what the fuck? Nie, te skrzynki są dobrze opłacalne, nie? Ja sobie idę po te skrzynki, ja sobie zbieram, a każdy w swoim tej, tej kiuni siedzi. W to nie wierzę, nie? Nie, pierdol się, pierdol się. Chuj ci w dupę, śmieciu. Chuj ci w dupę, kurwa, nie gram z tobą. Jebać to. E. Bronie nie zginęły. Raz się żyje, nie? Raz nad wozem, raz podwozie. Dobra, jeszcze raz ktoś mnie zabije, kończę odcinek. Nie będę już więcej tego nagrywać. Tak wyszedł siedmiu odcinek. Tak. Tytuł. Wkurzyłem się. Albo zrage'owałem się. Ej, yo. Yo. Tam jeszcze skrzyneczka jest. Ja schodzę po mieście. Polonia. X D. Duże te Polon. X D, ja te wszystkie skrzynki sobie zbiorę. Lol. Ej, what the fuck? Jestem debilem. What the fuck? Chodzę po mapie i zbieram sobie skrzynki. W ogóle często skrzynki teraz spadają cały czas. O, dawaj śmieciu, zbieraj się. Lagi mam. Kurwa, zbieraj się, chuju. To kurwa to mogę zebrać? Lol, ej ty. Mam baga. Hmm, o sobie wezmę. Ty, mam baga. Nie mogę zginąć, ej. Muszę się chyba zresetować. Nie wkurzaj się, kurwa mać.
No, on ma no, dobry kolor skóry, mi się wydaje. Hmm. Też nie na drodze, no. Kurwa mać. Ja pierdolę, kurwa. No szybciej. Bo chcę już chodzić. Czy do trzech, nie? To mi się nie z... No właśnie. Trochę za dużo rage'a, nie? Dzisiaj. Już mam do życia, nie? No, że, żartuję. Jedna pociecha, że jedyny, jedyny kongresia to jest nagrywanie dla was filmów, tak? Dzień, noc dla was film nagrywam. Lol. A, ja najlepszy, chodzę po mapie, zbieram skrzynki, chuj, nie? A innych mam w dupie głęboko. Komuś zostawię, jestem debilem, nie? Z beki. No, gdzie są moja broń? No to, ja wiem, sorry, że byłem przy sobie cicho. Zazwyczaj gram tak po cichu. Tak. <laughs> Z Robloxa też będę robił, nie? Nie, no. Ogólnie ja, ja daję tak te, te, tę muzykę daję, bo nie, bo nie wiem co mam mówić przez paręset minut. Więc ja mam do was tyle mówić, no bez przesady, no. What the fuck. Nie często też bym tylko nagrywał Minecrafta na moim kanale, ale co? Sam survival? No, mam tam na was, na, mam dla was nagrywać. O ty pedale jebane. To ty jesteś tą cipą, która mnie ciągle zabija. Chuj ci dupę. Fuck you. Dobra. Chyba kończę odcinek. Tak, jak mi kazałem, to jest zbyt dużo. Będzie hejt. Dobra, ja kończę odcinek. Dziękuję bardzo za oglądanie. Subskrybujcie, łapkujcie. Dobijamy już suby. A my widzimy się w kolejnym odcinku. Idę się przejść. I co? Na razie, ziomeczki.